Witam Was przy poniedziałku. Mamy 4 dni do świąt. Plan miałem taki, żeby na święta przykryć ten dach, zadeskować go i zapapować, ale raczej mi się to kurde nie uda i jestem bardzo zły z tego powodu, że na święta zostawię nieprzykryty dach. Nie chcę też deskować jakiejś tam części. Chcę po prostu, jak już wejdę do góry na deskowanie, no to zejdę aż skończę. Także raczej na święta zostawię więźbę dachową odkrytą. Jutro ma być teleskop, ma podać nam te 8-metrowe jętki. Także też jeszcze roboty z wierceniem, ze skręcaniem tego, blachy kątowe. A dzisiaj muruję szczyty. Także w piątek zacząłem, pogoda nas zgoniła, także nie dałem rady go skończyć. Belki z tartaku przyjechały, także w Kalinicy już jest zamontowana. No i taka sama będzie tutaj. No ale znowu, że trzeba rozbierać rusztowanie, ustawiać je inaczej, więc jak skończę murować szczyt, to wtedy wszystko przeniosę tutaj i za jednym zamachem po prostu to zrobię. Także taki jest plan. Czwartek przed Wigilią, no to już raczej taki dzień, że tak powiem, porządkowy. Trzeba posprzątać na budowie, pozbierać te wszystkie worki, ścinki, podrzucać odpady te suporexu, których nie wykorzystam, na szczyt. No i tak zostawię budowę raczej na święta. Także taki jest obraz tego wszystkiego. No mówię, chciałem to zamknąć dachem na święta i po prostu po nowym roku przyjść tutaj na ścianki działowe czy na komin, ale nie uda mi się. Nie ta pora roku, nie ta długość dnia i nie ta pogoda. Także i tak się cieszę, że się wstrzeliłem z plusową temperaturą, aby móc wymurować te szczyty, bo mówię, 4 dni temu, czy 5, 4 dni temu, to my żeśmy tutaj zasuwali z łopatami, z odśnieżaczkami, żeby móc tutaj w ogóle wejść na piętro, bo tak było zawalone śniegiem, także i tak się cieszę, że dam radę wymurować te szczyty. No i co, znowu jazda z rusztowaniem przez środek, podokręcać wszystkie te blachy, te płaskie w Kalenicy, bo tylko montowałem je z jednej strony, tyle co zdążyłem. Także Także bierzemy się do roboty. Śnieży. Belka kalenicowa zamontowana. Będę już deskami, jak będę deskował dach wyżej, to impregnat w takim psikaczu i te belki w kalenicy zaimpregnuję. Mówię, chłopaki z tartaku na szybko docięli i już nie zaimpregnowali, także jadę z tym szczytem. Tamten już mam wymurowany. Strasznie piździ, wieje i ogólnie jest do dy. No ale trzeba robić. Także liczę, że uda mi się ten szczyt dzisiaj wymurować. Wam pokażę, jakie ładne płatki padają z nieba. Patrzcie. He! Jak wycięte. Kurde. Patrzcie. Jakie gwiazdeczki ładne. Edzio! Czorcie! Edek znowu zły, bo wszyscy u góry. Bajeranckie. Patrz, następna. Szok. Także zima nastała. Edzio, chodź na bułeczki. Edi. Nie. Dzisiaj nie. Najedzony chyba. Także naprzód. Także daję. To już nie są gwiazdeczki, tylko raczej z rodzaju bobków. No ale samoloty latają, to nieźle.
Ujmę to tak. To już nie jest śmieszne. To, co się wyrabia. No ale cholera jasna, kurde, szkoda schodzić, bo za mało nam zostało, kurde. Także szał macicy na ulicy. Dobra, szczyt opanowany. Ledwo, ledwo, ale skończyłem. Także dzisiaj to był dzień, który się zalicza do fatalnych. Tak to się prezentuje z dołu. Zrobiłbym to lepiej, ale kurde blade ta pogoda. A chciałem, żeby dziś go zrobić, bo śnieg wali. No ale jest wymurowany. Ten szczyt i tamten. Także jutro teleskop poda nam te jętki tam do góry i będziemy montowali. Także zima przyszła. Dobra, dzięki Wam za oglądanie. Do jutra.